Cześć, witajcie na nietypowym filmie. Miałem takiego filmu nie nagrywać, ale jak wiecie, panuje epidemia wirusa, koronawirusa. I słuchajcie, zostałem zmuszony do nagrania tego filmu, ponieważ jak myślicie, gdzie jest najwięcej zarazków? Gdzie zostawiacie? Każdy z Was ma monety w ręce codziennie. Słuchajcie, najwięcej zarazków i brudu jest na monetach. Niestety. I pamiętajcie o tym, żeby myć ręce po każdym kontakcie z monetą. Najlepiej zakupić sobie rękawiczki. Ja tutaj, popatrzcie, mam rękawiczki. Kupiłem je chyba w Tedim. Jakieś grosze, 1 zł za sztukę, za komplet. I wtedy przez takie rękawiczki można oglądać monety. Bierzecie do rękawiczki, patrzycie sobie, oglądacie i już wiecie, na przykład patrzycie, czy to nie jest obrotka, jaki rocznik. No i wszystko jest w porządku. Potem ściągacie te rękawiczki i myjecie płynem dezynfekującym. Ja oglądam wasze kanały i tylko jedna osoba nagrała, jak zrobić płyn dezynfekujący. Przypnę komentarz tej osoby na dole, jeśli się pojawi, z linkiem do tego filmu. Także moi drodzy, ja proponuję na ten czas w ogóle zawiesić poszukiwania monet. Jak już te monety macie w sklepie, no to oczywiście je bierzecie. Podejrzewam również, że po tym wirusie, jak już wiele państw wcześniej zapowiadało, <clears throat> tak się pewno stanie, że w niektórych państwach zostanie wprowadzona tylko płatność kartą bankową. I wtedy zlikwiduje się monety, a zostanie tylko płatność elektroniczna. Wiele państw już do tego się skłaniało. Podejrzewam, że w związku z tym wirusem i zaistniałą sytuacją <clears throat> przyspieszy się ten proces i w wielu państwach zaniknie <clears throat> numizmatyka. Oczywiście monety kolekcjonerskie będą wydawane. Oczywiście tamte monety kolekcjonerskie nie są takim nośnikiem zarazków, ponieważ one są przeważnie przechowywane w klaserach, w pudełeczkach, różnych kapslach. No i tyle chciałem powiedzieć. Uważajcie na siebie. Pamiętajcie, myjecie ręce po każdym kontakcie z monetami. Monety noszą w sobie dużo bakterii i zarazków, noszą w sobie przez to, że dotykamy. No i tyle. Trzymcie się, już niebawem kolejne zagadki kolekcjonerskie i monety okolicznościowe. Tymczasem miłego i zdrowia życzę.